Elo. Dobra, zaraz północ dziesięć. Ja w ogóle z Dominikiem coś. Ja będę spał w ogóle z Dominikiem do czwartej, piątej. No i...
Ogólnie to jeszcze idziemy na ryby o piątej rano, więc...
No.
No kurwa.
Wszystkie ryby obstałem, tam przyjechały do mnie.
W ogóle pierdolisz człowiek.
No, już pozdychały wszystkie.
Pozdychał. Ja kurwa pozdychał, ja kurwa pływałem. Jak słyszysz to?
Przecież co ty robisz? Ja chcę spać, Domino, czemu nagrywamy znowu te głupie filmy?
Bo to się nazywa życie influencera.
Wiem, ale...
Ogólnie, kto nie zostawi łapki, wjeżdżam mu na chatę i rozpierdalam mu łeb.
Przecież... No, to ja z Dominikiem ogólnie robię.
Więc subskrypcja i łapka w górę.
No i potem to...
I nagrywamy więcej filmów z fakami i z twarzą.
No, muszę, muszę ustawić w ustawieniach tylko. Ty, żeby móc w końcu nagrywać z telefonu filmy dla was.
I ogólnie możemy zrobić tak, że pokażemy twarz na następnym filmie.
Że...
I właśnie zjebie się zdradziłeś, bo pokazałeś.
Pół twarzy tylko, tak o.
Ja mogę pokazać włoski. Ja mam akurat Ja mam akurat długie.
Ogólnie na większości filmach pokazywałem twarz.
Więc no. Dobra, walić to.
Eluwa.
Elo, elo, zabiję.
Elo, elo, trzy, dwa, zero, dzisiaj nagrywam film dla was.
Jest północ, trzy, dziesięć w sumie.
Dzisiaj nagrywamy dla was film.
Mam przyjebany. Dobra, wy sobie tu siedźcie, ja idę po parówkę.
Co spierdalaj.
Tylko nie włączę.
Siema.
No więc poszedł, więc... Coś. Dzisiaj będzie film, jak w ogóle ogarnę w ustawieniach, żeby nagrywać filmy na telefonie. No i będzie film znowu. Będzie, będziemy chodzić w ustawie. Więc koniecznie wpadajcie jakoś piąta, szósta. Będzie. Ach, jestem w biurze, śpię.
Uuu.
Kuba nagrywa live'a.
E, dzisiaj nagrywam film, a nie live'a. Dzisiaj nagrywamy. Muszę, muszę ogarnąć.
Zimno mi.
Kurde!
Ja na razie coś chcę zjeść.
Zabieraj tę łapę. Ktoś tam... Kto to dał tą łapę?
Znaczy to.
Łapka chyba Jaśka czy Bartka.
Ja się
Ten co wpierdziela parówy.
Like.
Zero pierwsza w nocy. A my dalej nie śpimy. Niedługo live. Live'ik będzie z dansów. Więc koniecznie wbijajcie. Jak ten film będzie miał sto tysięcy lajków, to dostajecie to, parówę.
Jak ten film będzie miał... Cicho bądź. Ciszej, ej. No dobra, dobra, bo my tu nagrywamy, idź. Zapraszam won.
Kryzys, kryzys.
Ogólnie, jak ten film będzie miał trzydzieści łapek w górę, to on pokazuje, jak żre parówkę. Bo ogólnie żre taką.
Nieprawda, nieprawda, ja nie jem parówek. Nie lubię parówek ogólnie, ale... Ale...
A za trzydzieści łapek będziesz musiał zjeść.
O kurde. Ej, jest parówek. A może być to inny challenge, że, że widz musi przyjechać, musi przyjechać tutaj widz do...
Na gołtem! Jestem gołtem! Albo ogólnie może być tak.
Że dajemy parówkę za sto tysięcy lajków tutaj na tym filmie.
Nie, może być też tak, że jak dacie czterdzieści łapek w górę, to nagrywam film, jak on wchodzi do stawu.
sto subów. Nie, ja nie wchodzę do stawu, nie. Nie wchodzę do stawu.
To wejdziesz do kałuży.
Wchodziłem już do kałuży nie jeden raz.
E, może być do kałuży? Ogólnie więc zostawiacie. Jak zostawicie...
Nie, nie, ja, ja nie podejmuję się tego wyzwania.
Dobra, cicho bądź, to jest challenge.
Nie podejmuję się wyzwania.
Podejmuję się, pedał. No wypierdalaj, bo przyjdziemy z kamery.
Wyzwania.
Wypierdalaj z kamery. Więc dawajcie albo trzydzieści, albo...
Dobra.
Dawajcie albo trzydzieści łapek w górę, albo czterdzieści i będzie git. <laughs> Albo się wpierdala do kałuży, albo żre parówkę.
Ten znowu ży.